Stało się, to się naprawdę stało. Nareszcie LEGO postanowiło pomyśleć o fanach Ninjago i zrobili naprawdę dobry zestaw cztery plus. Zdziwieni? No ja też jestem zdziwiony, bo ostatnio LEGO zestawy cztery plus z Ninjago to robiło mocno średnie. No dobra, co ja wam tutaj będę bajeczki opowiadał? Zestawy cztery plus z Ninjago były okropne. Zanim jednak przejdziemy do omówienia tego zestawu, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was, wielkie dzięki za to, że jesteście i wspieracie kanał. A jeśli tutaj chcesz przy następnym odcinku, no to nie bój plus szczegół S S sześć suba i wtedy już masz szansę tutaj być. Proste, no mega proste. Pamiętaj też o zostawieniu łapki w górę. Ten zestaw, no dobra, może ten zestaw, no to może ten zestaw. Nie, te zestawy były po prostu okropne. Zestawy cztery plus z Ninjago są po prostu słabe. No ale na szczęście wszystko się zmieniło dzięki temu zestawowi. Prawdopodobnie to będzie jeden taki zestaw na tysiąc kolejnych, ale LEGO zrobiło dobry zestaw cztery plus z Ninjago. To jest tak ogromna informacja, że postanowiłem o tym zestawie aż nagrać osobny film. Nazywa on się Świątynia Spinjitzu, będziemy mogli go zbudować z stu pięćdziesięciu ośmiu klocków, będzie kosztował około sto sześćdziesiąt złotych katalogowo. Figurki, które w nim znajdziemy, to Kai Lloyd w maskach, Zane Nia bez masek, no i Mały Raju. Choć nie jest wykluczone to, że Zane'owi i Nii dorzucą te maski w zestawie, tylko po prostu ich nie widać na zdjęciu. Wiecie, tak na przykład było z zestawem Smoczy Mistrz Egalt, gdzie Nia dostała i włosy, i maskę. Ale z drugiej strony to jest set cztery plus, więc tutaj raczej tego bym nie oczekiwał. Budowle jak na zestawy cztery plus z Ninjago przystało, to są takie klocki ciosane. Tutaj na szczęście tego nie ma. Jest troszeczkę takich mniejszych elementów, choćby nawet ten daszek zielony, ale są też i te większe, które są fajnie zakamuflowane. No i co jak co, naprawdę jest tutaj genialne połączenie kolorów. Czerwony, biały i zielony naprawdę ze sobą współgrają. Widać, że to jest zestaw typowo przeznaczony pod zabawę, ponieważ raczej nie jest on obudowany, tylko jest tak zrobione, żeby figurki można było wszędzie wczepić. No i gdyby był to zestaw takiej kategorii, choćby nawet już siedem plus, dwanaście plus, to na pewno bym się tego czepił. Ale że to jest zestaw typowo pod zabawę dla takich mniejszych fanów Ninjago, no to to jest jak najbardziej na plus. Naprawdę fajnie przemyśleli budowę kowadła, na którym Kai będzie sobie wykuwał jakieś bronie, no i też słodziutko wygląda Lloyd z tym czajnikiem i z kubeczkiem na herbatę. To różowe drzewko też jest niczego sobie, a ten puchar, który jest na środku, też fajnie tą wolną przestrzeń zabudowywuje. Choć tak jak mówię, raczej do tego zestawu bym większej uwagi nie przykuwał, ponieważ to jest zestaw cztery plus typowo przeznaczony pod zabawę, więc raczej też z kanonicznością w tym zestawie jest średnio. Ale z racji tego, że jest to zestaw cztery I z racji tego, że LEGO ostatnio z Ninjago to te zestawy cztery plus stworzyło bardzo słabe, to ten zestaw bym ocenił takie dziewięć i pół na dziesięć. Choć cena tego zestawu w porównaniu do klocków mnie dalej przeraża.